Kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w sobotę dziewiątego o godzinie osiemnastej i tam też serdecznie Państwa zapraszam. Jeżeli ktoś chciałby uczestniczyć w takiej mszy wprowadzenia relikwii do tego kościoła i też tam, z tego co mi wiadomo, celebransem będzie ksiądz kanclerz Mariusz Karaś. To będzie też bardzo uroczysta msza święta z udziałem związkowców, z udziałem Solidarności i serdecznie tam Was zapraszam, ale najważniejsza msza to jest msza niedzielna w katedrze, godzina osiemnasta. Po tej mszy będzie procesja niesienia krzyża, czyli po prostu ta nasza tradycyjna droga krzyżowa w ostatnią niedzielę przed świętami, czy akurat teraz to na dwa tygodnie przed świętami. Proszę Państwa, przyszło mi do głowy, że takim może właściwym akcentem na zakończenie to byłoby odczytanie tego listu, którego ja nie będę mogła odczytać w niedzielę po mszy świętej, z uwagi na to, że niektórzy mogliby się poczuć po prostu no, być może rozczarowani, że to Jarosław Kaczyński wystosował ten list. No teraz tak jest niestety, że unikamy takich wystąpień politycznych w kościołach, w związku z tym nie będę mogła go odczytać. Uzgodniłam to z księdzem biskupem. Ksiądz biskup przyjął list od pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiaj podziękował bardzo i obiecał wszystkim księżom przekazać, natomiast ja wobec tego, że nie zrobię tego w kościele, to pozwolę sobie właśnie zakończyć to nasze dzisiejsze spotkanie, odczytując list do Państwa od Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, pragnę wyrazić Państwu swój szacunek i wdzięczność w związku ze zorganizowaniem przez Państwa obchodów pierwszej rocznicy katastrofy smoleńskiej. Pamięć o tym tragicznym wydarzeniu jest i pozostanie naszym świętym obowiązkiem. Zginął prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński, mąż stanu, wielki patriota, wrażliwy i prawy człowiek. Przez całe swoje życie służył innym, a godność i dobra Polski były dlań najwyższym nakazem w sprawowaniu urzędu głowy państwa. Zapłacił cenę własnego życia na ostatnich kilometrach swojej podróży do Lasu Katyńskiego, miejsca symbolizującego wyrok śmierci wydany na Polskę, cierpienie jej najlepszych synów i córek.
W siedemdziesiątą rocznicę katyńskiego ludobójstwa pragnął w imieniu narodu uczcić ofiary zbrodni i dać świadectwo prawdzie. Życzliwą pamięcią obejmujemy wszystkich współuczestników tragicznie przerwanej drogi najwyższego przedstawiciela Rzeczpospolitej, małżonkę Marię Kaczyńską, legendarną założycielkę Solidarności Annę Walentynowicz, ostatniego prezydenta R P na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego i innych wybitnych obywateli naszego państwa, wszystkich poległych. Smoleńska ofiara zobowiązuje nas jeszcze bardziej do pamięci o zbrodni katyńskiej, do domagania się prawdy i sprawiedliwości w tej sprawie. Prawda i sprawiedliwość muszą także dojść do głosu w sprawie przyczyn i okoliczności katastrofy z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Wcześniej czy później tak się stanie, ale od naszej pamięci i determinacji będzie to zależeć, będzie zależeć tak wiele. Bądźmy kontynuatorami dzieła świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego w pracy na rzecz uczciwej, solidarnej i silnej Polski. Proszę przyjąć wyrazy szacunku i serdeczne pozdrowienia. Jarosław Kaczyński. Serdecznie.